Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W zeszłym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się o tylu różnych rzeczach, że przygotowałem dla Was dwa odcinki. W tym odcinku pojawią się tweety odnośnie wypowiedzi ministra finansów, słusznej, ale spóźnionej decyzji ministra zdrowia oraz o przejęciu Idea Banku przez Bank Pekao S A. Minister finansów Tadeusz Kościński. Mimo iż kończący się rok był wyjątkowo trudny, kontynuowaliśmy pracę nad obniżaniem podatków. Nie ma w słowniku ludzi kulturalnych słów, które mogłyby dostatecznie obelżywie określić wasze postępowanie. Ministerstwo Finansów nie wprowadziło estońskiego C I T ani nawet jego karykatury, tylko wnyki na przedsiębiorców. Obniżona stawka C I T dotyczy relatywnie niewielkiej ilości spółek. Osiągnięciem roku Ministerstwa Finansów jest podwójne opodatkowanie spółek komandytowych, co od jutra praktycznie zlikwiduje czterdzieści tysięcy firm. Podatek cukrowy, opłata od małpek, podatek od V O D, opłata mocowa, podatek handlowy, opłata przekształceniowa. To nowe podatki. Poza tym podniesienie podatku od psa, od nieruchomości, opłata abonamentowa oraz składki Z U S. I to jest to wasze obniżanie? Dla kogo były te obniżki? Minister finansów jasno powiedział, że kontynuowane były prace nad obniżaniem podatków, czyli pracują nad tym, ale jeszcze tego nie robią. Chociaż okazuje się, że dla wybranych można obniżać podatki, a nawet całkowicie z podatków zwalniać. Szokujące rozporządzenie. Rząd zwolnił zagraniczne banki z podatku od zysków. Rozporządzenie ministra finansów, funduszy i polityki regionalnej z dnia dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zaniechania poboru podatku dochodowego od niektórych dochodów przychodów banków centralnych. Zarządza się zaniechanie poboru podatku dochodowego od osób prawnych od dochodów przychodów banków centralnych nie mających siedziby lub zarządu na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, uzyskanych z tytułu odsetek lub dyskonta od obligacji skarbowych wyemitowanych przez Skarb Państwa na rynku krajowym, które zostały nabyte od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a także z odpłatnego zbycia tych obligacji. Zaniechanie, o którym mowa w artykule pierwszym, ma zastosowanie do dochodów przychodów uzyskanych od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące czterdziestego siódmego roku. Rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Panie premierze Morawiecki, czy jako zobowiązany do zapłaty podatku dochodowego od osób fizycznych mógłbym liczyć na zaniechanie zapłaty podatku na drobny, równie symboliczny okres dwudziestu sześciu lat? A ciebie, prywaciarzu, dociśniemy kolanem w imię solidarności podatkowej. Czy kogoś jeszcze dziwi, że rząd traktuje zagraniczne firmy, zagraniczne banki lepiej od polskich przedsiębiorców, zapewniając im specjalne warunki, ulgi podatkowe i tak dalej? Dziś dzieci kończą przerwę świąteczną. Od jutra dwutygodniowe ferie zimowe. W tym roku wyjątkowe, bo z licznymi rygorami dla dzieci. Ferie w całej Polsce są w jednym terminie. A wiecie, że od jutra dzieciaki do szesnastego roku życia nie będą mogły same wyjść z domu do godziny szesnastej? I takie czternasto-, piętnasto- czy szesnastolatki, których rodzice będą w pracy, przez najbliższe dwa tygodnie będą siedziały zamknięte w domach. Będą mogły wyjść, jak już na zewnątrz będzie noc. Rząd złagodzi restrykcje dotyczące dzieci. Chcielibyśmy jednak dać możliwość korzystania ze świeżego powietrza, powiedział minister zdrowia Adam Niedzielski. Dzieci dziękują ministrowi Niedzielskiemu za możliwość wyjścia z domu w ferie i zabawę na śniegu. Dziękujemy. Żadna władza nigdy tak nie dbała o swoich poddanych. Obniżanie krzywej oczekiwań w praktyce. Ludzie będą dziękować za możliwość wyjścia z domu. Chcielibyśmy jednak dać możliwość korzystania ze świeżego powietrza, ale nic z tego. Nadal noście maseczki, jak wychodzicie z domu. Możliwość korzystania ze świeżego powietrza daje i odbiera rząd. Zbytek łaski. Szef resortu zdrowia wyjaśnił, że wpływały do niego i do obecnego również na konferencji szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Michała Dworczyka liczne wnioski w sprawie zmiany obostrzeń dotyczących poruszania się dzieci z uwagi na nadchodzące ferie zimowe. Dokładnie tak, rząd nie wpadł samodzielnie na pomysł, że to kompletny absurd trzymać dzieciaki w domach w czasie ferii. Obywatele musieli rządzących uświadomić, że to fatalny pomysł. Szkoda, że rząd nie wprowadził tych zmian wcześniej, ale dobrze, że ostatecznie te zmiany weszły w życie. Jeśli chodzi o ministra zdrowia, to jeszcze nie koniec. Adam Niedzielski, otwarte siłownie i restauracje w styczniu? Jeżeli miałbym dokonywać hierarchii elementów, które będą otwierane, to siłownie i restauracje są raczej na końcu tej listy. W imieniu bankrutujących przedstawicieli branży fitness i gastronomicznej chciałbym serdecznie podziękować panu ministrowi za tą deklarację. Musimy mieć pewność, że wszystkie tego typu siedliska zarazy zbankrutują Wtedy może je otworzymy. Kolejna bezczelna wypowiedź tego ministra, absolutna ignorancja. Branże gastronomiczne, fitness mogą upadać. Są ostatnie w hierarchii ministra Niedzielskiego. Myślicie, że to koniec tematu ministra zdrowia? Otóż nie. Ograniczenie dostępu do usług dla niezaszczepionych? Minister zdrowia Adam Niedzielski. Rozważamy to. Na przykład tylko zaszczepieni będą mieć uproszczony dostęp do pewnych świadczeń medycznych, mówi w rozmowie z Wprost Adam Niedzielski. Takie działania w przypadku systemu powszechnej, państwowej służby zdrowia, opłacanej z przymusowych składek, jest po prostu nielegalne. I co w tym nowego? Niezaszczepieni mają ograniczony dostęp do podstawowej opieki zdrowotnej już od marca dwa tysiące dwudziestego roku, czego efektem było kilkadziesiąt tysięcy zgonów wpadających na konto Morawieckiego, Szumowskiego i Niedzielskiego. Rozważamy ograniczenie dostępu do usług dla niezaszczepionych. No tak, jeżeli nie potrafisz zapewnić obywatelom dostępu do służby zdrowia, to ogranicz służbie zdrowia obywateli, których mają leczyć. Zaraz ZUS wpadnie na to, że eutanazja rozwiązuje problem niskich emerytur. Artykuł trzydziesty drugi Konstytucji, ustęp pierwszy. Wszyscy są wobec prawa równi. Wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. Ustęp drugi. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. Rozważę ograniczenie płatności mojej składki. Jestem za. Dla osób niezaszczepionych powinien być ograniczony dostęp do płacenia podatków, składek i mandatów. Tylko zaszczepieni mieliby mieć dostęp do pewnych usług medycznych. Mam wrażenie, że pan Adam Niedzielski nie tylko chce przetestować Trybunał Stanu, złamanie konstytucji, ale też koniecznie chce trafić przed prokuratora. Rok dwa tysiące dwudziesty pokazał, że rządzący w celu ochrony życia polskich obywateli są w stanie poświęcić ich prawa obywatelskie, ich własność prywatną, ich prawo do zarobku, ich prawo do korzystania ze służby zdrowia, ich konstytucyjne prawa i przede wszystkim życie innych polskich obywateli. Jestem ciekaw, jak miałoby to funkcjonować w momencie, kiedy ktoś się nie zaszczepi, bo po prostu zabrakło szczepionek. Ministerstwo wprowadziłoby te ograniczenia po zaszczepieniu wszystkich tych, którzy chcą się zaszczepić. Co z osobami, które nie mogą się zaszczepić ze względu na zły stan zdrowia czy na przykład choroby przewlekłe? No i w końcu, co ze zgodnością z konstytucją? Pomysł wydaje mi się absurdalny. Idea Bank miliardera Leszka Czarneckiego idzie do zamknięcia. Decyzję w tej sprawie podjął Bankowy Fundusz Gwarancyjny. Powodem jest bardzo zła sytuacja kapitałowa Idea Banku. trzeciego stycznia bank zostanie przymusowo przejęty przez państwowy Pekao S A. Wszyscy klienci oraz pracownicy Idea Banku staną się odpowiednio klientami i pracownikami banku Pekao. Według naszych informacji obaj członkowie zarządu Pekao S A zrezygnowali, ponieważ uważają, że sama konstrukcja przejęcia Idea Banku jest bardzo ryzykowna i zarządowi, który się pod tym podpisze, może grozić w przyszłości odpowiedzialność karna. Prezes I N G o Resolution Idea Bank. Mnie bardzo satysfakcjonuje, że ten istotny problem i duża niepewność dla całego sektora bankowego znalazły swoje rozwiązanie. Stan, w którym wymogi kapitałowe obowiązują wszystkich, a jeden z konkurentów ich nie spełnia, trudno uznać byłoby za fair i możliwy do zaakceptowania na dłuższą metę. Prezes B N P Paribas o Resolution Idei. Abstrahując od samego case'u Idea Bank, ciekawe ile osób krzyczących o ukradzeniu banku wie, że Resolution wynika z unijnych dyrektyw, w myśl których można w ten sposób ukraść bank. Mocny akcent na koniec dwa tysiące dwudziestego roku. Idea Bank przejęty w trybie Resolution przez P K O. Klienci banku są oczywiście bezpieczni, ale akcjonariusze, kapitalizacja sto dwadzieścia pięć milionów złotych i posiadacze obligacji dziewięćdziesiąt milionów złotych na koniec września dwa tysiące dwudziestego roku zostają z niczym. Czarnecki chce pozwać członków zarządu P K O S A za przejęcie Idea Banku. Giertych. Wstępna wycena roszczeń to około trzysta milionów złotych. Idea Bank przejęty. Kiedy przejmą sieć hoteli Gołębiewskiego? Przygotujcie się teraz na garść absolutnie sprzecznych informacji. Bank P K O nie przejął roszczeń związanych ze sprzedażą obligacji Getback przez Idea Bank. Poszkodowani w aferze Getback uważają, że to uniemożliwi im praktycznie dochodzenie swoich roszczeń. Piszą o próbie okradzenia tysięcy Polaków. Proces ten nie zamyka drogi do dochodzenia roszczeń przez klientów, którzy nabyli obligacje Getback za pośrednictwem Idea Banku. Roszczenia te nie zostały przeniesione do banku P K O. Rzecznik K N F przyznaje, że poszkodowani w sprawie Getback i tak nie odzyskaliby pieniędzy od Idea Banku. Raport P W C pokazuje, jakie byłyby koszty ewentualnej upadłości Idea Banku. Bankowy Fundusz Gwarancyjny musiałby wypłacić prawie czternaście miliardów złotych depozytów gwarancyjnych, a grupy nieobjęte gwarancją funduszu, na przykład posiadacze powyżej stu tysięcy euro, samorządy, instytucje kredytowe, straciłyby łącznie dwa miliardy złotych. Raport P W C pokazuje także, że ujemne kapitały własne Idea Bank wynoszą czterysta osiemdziesiąt dwa miliony osiemset tysięcy złotych, co równoznaczne jest z upadłością, na której deponenci straciliby dwa miliardy złotych. B F G, Komisja Nadzoru Finansowego i Bank P K O pokazali, że tak zwana sieć bezpieczeństwa finansowego w Polsce sprawnie działa. Trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego był kolejnym okresem, a w ujęciu skonsolidowanym piątym kwartałem, w którym Idea Bank zanotował zysk, zarówno na poziomie skonsolidowanym pięć i dwie dziesiąte miliona złotych, jak i jednostkowym jeden i trzy dziesiąte miliona złotych.
Leszek Czarnecki twierdzi, że Idea Bank osiąga zysk i wkrótce mógłby spełniać wszystkie wymogi finansowe. Szykowali się do przejęcia Idea Banku od dłuższego czasu. Zmieniali nocami prawo, szantażowali, próbowali aresztować doktora Czarneckiego. Zrealizowali plan Zdzisława, o którym mówił Chrzanowski. Nazywając rzeczy po imieniu, to jest zwykła, ordynarna kradzież. Może w skrócie wyjaśnię, czym był plan Zdzisława. Były prezes Bankowego Funduszu Gwarancyjnego Zdzisław Sokal chciał przejąć za złotówkę banki Leszka Czarneckiego, Getin Noble Bank oraz Idea Bank. Cała sprawa wyszła w dwa tysiące osiemnastym roku przy okazji publikacji taśm ze spotkania Leszka Czarneckiego z Markiem Chrzanowskim, który w tamtym czasie był prezesem Komisji Nadzoru Finansowego. Podczas rozmowy ze strony prezesa K N F padła propozycja łapówki. W razie odmowy miał zostać wdrożony plan Zdzisława. Sprawa Idea Banku nie wywołałaby zapewne tylu kontrowersji, gdyby wcześniej osądzono aferę Marka Chrzanowskiego K N F i zabrano się za wsparcie oszukanych nabywców obligacji GetBack S A. Znalazłem ciekawą wypowiedź, która opisuje działalność Idea Banku oraz GetBacku. Idea Bank od początku skoncentrowany był na kredytowaniu małych firm. To bardzo ryzykowny sektor. Gdy zaczął mieć kłopoty z ich odzyskiwaniem, popełnił kolejny błąd. Wszedł w bankowość detaliczną. Na skutek strat na niespłaconych kredytach utracił adekwatność kapitałową. Wymagane prawem bankowym wskaźniki były za niskie. Czarnecki, chcąc się ratować, wymyślił GetBack, który miał windykować złe kredyty, a jednocześnie zapewnić przychod idei w postaci sprzedaży swoich obligacji. Niestety, robił to bez pozwolenia. Afera dobiła ideę. Od roku jest w trakcie restrukturyzacji pod nadzorem B F G. Pozytywne efekty się pojawiły, ale za małe. No i B F G sięgnął po najcięższy kaliber. Przejęcie banku, omijając cały arsenał mniej uciążliwych narzędzi. Idea nigdy nie spełniała przesłanek upadłości. Dobra, to może podsumujmy to jakoś. Państwowy bank Pekao S A przejmuje prywatną konkurencję, czyli Idea Bank, który tak naprawdę jest bankrutem, chociaż wykazuje zyski. Prezesi I N G oraz B N P Paribas chwalą Resolution Idea Bank, ale w sumie nie ma się co dziwić. W końcu to jest konkurencja, a z drugiej strony co mieli powiedzieć, że było to wrogie przejęcie? Przecież to odstraszyłoby potencjalnych inwestorów. Osoby, które chcą odzyskać swoje pieniądze z GetBacku, będą mogły to zrobić lub nie. Zależy, kogo się spyta. No i na koniec, plan Zdzisława z dwa tysiące osiemnastego roku wydaje się realizować, chociaż Jaki interes w tym w tej chwili ma pan Zdzisław Sokal? Bardzo możliwe, że plan Zdzisława nie ma tutaj w ogóle nic do rzeczy. Może sytuacja Idea Banku rzeczywiście była tragiczna i B F G musiał zareagować. Powiem wam, że chyba tylko te osoby, których to dotyczy, dokładnie wiedzą, o co w tym wszystkim chodzi. Chociaż prawie zawsze jest tak, że jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Ewentualnie o władzę. Na koniec przedstawiam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. jeden miliard dwieście sześćdziesiąt milionów złotych straty. Odtajnione wyniki Polskiej Grupy Zbrojeniowej. osiemdziesiąt cztery procent firm zwiększyło w dwa tysiące dwudziestym roku liczbę osób pracujących zdalnie. dwa tysiące dwudziesty. Kierownik Urzędu Stanu Cywilnego odmówił nadania dziecku imienia Sosnowiec dla chłopca oraz Toshiba dla dziewczynki. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. W jutrzejszym odcinku politycznego przeglądu tweetów będą poruszone tematy szczepień artystów, podatku cukrowego oraz Sylwestra Marzeń. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia wkrótce.